Na cmentarzu w Końskich w niedzielę i poniedziałek prowadzona będzie kwesta na rzecz odnowy zabytkowych nagrobków. Również w tych samych dniach zarówno w Końskich, jak i na kilku innych cmentarzach powiatu swoją zbiórkę prowadzić będzie hospicjum imienia księdza Sykulskiego z Rudy Białaczowskiej. Hospicjum z gminy Gowarczów zbierać będzie pieniądze na bieżącą działalność, tak by móc przyjmować jak najwięcej potrzebujących osób. Wolontariusze będą specjalnie oznakowani i pojawią się oni przy głównych wejściach do wielu cmentarzy w niemal wszystkich gminach powiatu koneckiego. Będą to uczniowie w towarzystwie dorosłych opiekunów. Wielką kwestę na rzecz odnowy nagrobków w Końskich po raz kolejny organizują regionaliści i krajoznawcy.
Byliśmy pełni obaw, jak zareagują mieszkańcy Końskich i osoby odwiedzające cmentarz na Wszystkich Świętych, jak zareagują na taką właśnie zbiórkę publiczną, ale okazało się, że w tym roku już po raz piąty będziemy kwestować. Przez te 4 edycje no nikt złego słowa nam nie powiedział, przeciwnie, mieliśmy wiele słów poparcia dla tej idei no, odnawiania czy zachowania w pamięci osób, no i nagrobków, tych grobów zabytkowych szczególnie. Przez te 4 poprzednie edycje udało nam się zebrać ponad 54 tysiące złotych tylko w ubiegłym roku, znaczy 2 lata temu, bo w ubiegłym roku się kwesta nie odbyła ze względu na pandemię. Zebraliśmy 20 555 złotych. No i na przestrzeni tych 4 lat z pieniędzy, dzięki hojności Koneczan, odnowiliśmy 16 zabytkowych grobów.
W tym roku regionaliści za pozyskane pieniądze chcą przede wszystkim wyremontować zespół kwater znajdujących się tuż przy kaplicy cmentarnej. Jest tam 6 bardzo starych pomników, których stan nie jest najlepszy. W kwestę zaangażowało się wiele osób.
35 osób jest zapisanych do kwestowania. Mamy takie zmiany co 2 godziny. Zaczynamy w niedzielę 30 października od godziny 8. No i będziemy kontynuować tą zbiórkę również w poniedziałek we Wszystkich Świętych od godziny 7 do godziny 17, aż no, już będzie po zmroku. Będzie nas można spotkać no, przy wejściach, wszystkich wejściach w zasadzie no, na nasz cmentarz parafialny w Końskich.
O wynikach finansowych zbiórek publicznych prowadzonych na naszych cmentarzach przy okazji tegorocznego Święta Zmarłych będziemy Państwa informować w tkn24.